Ze środków komunikacji miejskiej korzysta codziennie wiele osób, młodszych, starszych oraz osoby z różnymi niepełnosprawnościami ruchową, wzrokową, słuchu, intelektualną i w spektrum autyzmu. Aby im wszystkim usprawnić podróżowanie, opracowano standard informowania i komunikowania się dla przewoźników i organizatorów transportu zbiorowego. Celem standardu jest ułatwienie obsługi osób ze szczególnymi potrzebami i zapewnienie im pełnego dostępu do informacji przydatnych podczas planowania i realizacji podróży. Dla osób ze szczególnymi potrzebami pomocne są na przykład punkty obsługi pasażerów. Takie punkty muszą być odpowiednio oznaczone. Powinny też być wyposażone w ułatwienia takie jak pętla indukcyjna i dostęp do tłumacza polskiego języka migowego online. W przypadku pętli indukcyjnych dąż do tego, aby były one zainstalowane na stałe i działały na całym obszarze punktów obsługi pasażera i kas biletowych. Wystarczy jednak, jeśli w pętlę indukcyjną wyposażysz przynajmniej jedną kasę biletową albo jedno okienko w biurze obsługi pasażerów. W przypadku metra na wyznaczonym i oznakowanym sektorze peronu metra. Pomocny jest także system dynamicznej informacji pasażerskiej. Składa się on z urządzeń zapewniających automatyczną informację dla pasażerów. Są to tablice przystankowe i wyświetlacze z funkcją informowania głosowego. Jeśli jesteś przewoźnikiem lub organizatorem transportu miejskiego, powinieneś również stosować udogodnienia takie jak audiodeskrypcje oraz programy odczytu ekranu na stronach W W W i w wykorzystywanych przez siebie mediach społecznościowych, ścieżki, linie naprowadzające i pola uwagi, wyświetlacze i tablice z informacją o numerze linii i kierunku jazdy, zapisane przy użyciu właściwego kontrastu, wielkości i kroju czcionki, informacje głosowe o numerze linii i kierunku jazdy w pojazdach, informacje głosowe uruchamiane na przystankach przy użyciu przycisku, informacje i komunikaty przetłumaczone na polski język migowy. Twoje strony internetowe powinny być dostępne dla osób ze szczególnymi potrzebami i spełniać wymogi dostępności cyfrowej. Pamiętaj, by udostępnić na nich informacje o dostępności pojazdów dla osób ze szczególnymi potrzebami, na przykład pojazd wyposażony w podnośnik, w tym tak zwane plany pojazdów, czyli informacje między innymi o rodzaju i liczbie miejsc dla osób z niepełnosprawnościami czy seniorów.
Informacje o usługach towarzyszących, takich jak asysta przy wsiadaniu do i wysiadaniu z pojazdów. Informacje o cenach i opłatach za przewóz, w tym informacje o zniżkach dla osób z niepełnosprawnościami. Kiedy znasz zasady, możesz stosować je w codziennej pracy w transporcie miejskim. Więcej informacji znajdziesz na stronie p f r o n kropka org kropka p l.